W tej misji Carl wpierdala się do warsztatu jak żul o 6 rano do Żabki i szuka w aucie Hiszpana jakiejś spluwy. Chuj w to, że nosi przy dupie kilka spluw, granaty, a nawet jebaną bazukę. Cezar na spokojnie oferuje swoją pomoc, ale kończy się na tym, że pożycza ziomkowi pistolet z tłumikiem. CJ jedzie do klubu Jizzy'ego, żeby zajumać mu telefon i dzięki temu dotrzeć do ekipy dealerów z Los Santos. Ochrona nie wpuszcza go głównym wejściem, więc ten jak jakiś kominiarz wbija się po rusztowaniu na dach i wchodzi oknem. W środku bohater niby się podkrada, ale załącza się cutscenka, a w niej Jizzy z kurwami najebani dragami, kłóci się z nimi i chuj z nimi. Nagle wbija Carl i nie podkrada telefonu. Wyciąga giwerę i zaczyna monolog jak każdy czarny charakter i jak w filmach, przez to chuj mu z tego celowania, bo Alfons ucieka mu sprzed nosa. Po krótkiej wymianie ognia z ochroniarzami wybiega z klubu i zaczyna się pościg samochodem. Raz całkiem wysadziłem auto, a za drugim razem już rozważniej i na spokojnie Carl sprawdził, że Alfons Jizzy przeszedł do historii. Chwilę później umawia się przez telefon z Cezarem w Pier 69. Misja wykonana.